Witajcie. Ja jestem Marcin Kryński, a dzisiaj będę chciał z Wami porozmawiać o świadomości oraz podświadomości. Także dzisiejszy temat będzie na wskroś ludzki. W pierwszej kolejności musimy sobie jasno powiedzieć, że naturalnie świadomość jest stanem, którego doświadczają tylko, powiedzmy, naczelne, tylko ludzie. Możemy też mówić o niektórych zwierzętach, które cechują się inteligencją, że być może te zwierzęta mają swoją świadomość. Na przykład delfiny, znowu odsyłamy do naczelnych, szympansy, makaki, inne stworzenia typowo należące do grupy naczelnych. Być może, a właściwie z całą pewnością możemy powiedzieć, że są to istoty świadome. Ale każdy z nas wie również i doświadcza czegoś takiego, co nazywamy podświadomością. Tego autopilota, który nas prowadzi w kierunku celu, który steruje naszymi układami, przede wszystkim układami fizjologicznymi, ale nie tylko tymi systemami. Funkcjonuje on głęboko poniżej naszego poziomu percepcji. Nie zdajemy sobie sprawy z tego, jak dokładnie podświadomość działa, funkcjonuje. Dlaczego praca z podświadomością, dlaczego dostanie się do tego systemu może być dla nas strategicznie ważne i istotne? Z całą pewnością nikt z nas nie chciałby kontrolować naszego systemu trawiennego, ale kontrolowanie już akcji serca czy częstotliwości oddechów, głębokości tych oddechów jest głęboko pożądane, szczególnie w technikach zarządzania stresem, radzenia sobie z emocjami, czy też eliminacji tych negatywnych emocji, które są zasocjowane z poszczególnymi zdarzeniami. Drodzy Państwo, na autopilocie podążamy, czy też jedziemy, trochę kolokwialnie, 90% naszego czasu. Czy to jest dobre, czy to jest użyteczne? Z całą pewnością tak. Dla większości czynności, które wykonujemy każdego pojedynczego dnia, jest to pożądany stan. Jest to stan, który umożliwia nam skoncentrowanie się przez te 10% naszego, jeszcze raz 10% naszego czasu na najważniejszych tematach i skoncentrowanie tego naszego wysiłku intelektualnego konkretnie w tym jednym pożądanym kierunku. Natomiast Posiadanie dostępu do naszej podświadomości może mieć całą listę benefitów, możemy mieć całą listę poszczególnych dodatkowych, powiedzmy to features, czyli dodatków, które umożliwią nam lepsze sterowanie tym organizmem oraz tym, co mamy generalnie w głowie, naszym mózgiem. Jakkolwiek niedorzecznie to w tej chwili brzmi, chciałem tutaj omówić kilka technik, znanych nam technik pracy z własną podświadomością. Pierwszą techniką jest oczywiście modlitwa. Czym jest modlitwa, każdy z nas wie. Jest pewnego rodzaju regułką, którą wielokrotnie powtarzamy, powtarzamy, powtarzamy. Ta regułka wchodzi głęboko do naszej podświadomości, a następnie słowa tej modlitwy możemy, słowa czy samą modlitwę możemy odmówić głosowo, możemy odmówić ją też w naszej właśnie świadomości, czy też w naszej podświadomości, nie będąc świadomym tego, że tego rodzaju proces myślowy zachodzi u nas w głowie. Więc modlitwa jest użyteczną formą wklejenia do naszej podświadomości pewnego rodzaju procesów. Powtarzanie informacji, czyli wywoływanie ich z pamięci, umieszczanie ich w pamięci, powtarzalny proces typu afirmacje mogą dać nam ten drugi level, są drugą możliwością imprintowania, wklejania informacji do naszej podświadomości. Co mamy dalej? Dalej możemy skorzystać z trzeciej opcji. Medytacja, tak zwane mindfulness. Może być z powodzeniem wykorzystane również do pracy z naszą podświadomością, do wklejania informacji albo też do ich wydobywania. Mamy też przeróżne techniki, które w sposób bezpośredni dostają się do naszej podświadomości, a tymi technikami jest przede wszystkim hipnoza. Blisko 1/3, możemy powiedzieć, że zdecydowana większość osób, przede wszystkim osób młodych, dzieci, jest podatna na hipnozę, jest podatna na trans hipnotyczny i wtedy uzyskujemy ten dostęp do naszej podświadomości w znacznym zakresie możliwości. Chyba każdy z nas widział, jak na scenie hipnotyzer wpływa na osobę w taki sposób, że ta osoba zaczyna szczekać, miauczeć, czy też jest układana na dwóch krzesłach i napięcie mięśniowe tej osoby, ta indukcja hipnotyczna doprowadza do tego, że taka osoba ma na tyle mocno napięte mięśnie, że no cóż, można po niej deptać, nie czuje bólu.
Jest to fascynujące, fascynujące zagadnienie. Natomiast przy okazji hipnozy jeszcze raz podkreślmy, że nie wszystkie osoby są na tą hipnozę, na trans hipnotyczny podatne. Co dalej? Dalej mamy NLP, dalej mamy technikę, która jest związana z lingwistyką, technikę, która za pomocą odpowiednich słów kluczy, pattern wpływa na naszą podświadomość, ale to wpływa na naszą podświadomość w sposób wręcz niesamowity. I tutaj mamy całą masę sytuacji czy okoliczności, jak język może doprowadzić nas do kupienia produktu, usługi, czy też wywrzeć na nas wpływ, któremu nie jesteśmy w stanie się w pewnym sensie odeprzeć. Czyli ten przekaz skonstruowany za pomocą NLP, Neuro Linguistic Programming, może być przekazem, który bardzo mocno wpłynie na naszą psychikę. Dlaczego chcę podkreślić tutaj NLP? Przede wszystkim dlatego, że te struktury językowe związane z NLP są można przeskakiwać pomiędzy różnymi językami i te struktury będą tak samo funkcjonalne pomiędzy jednym językiem a drugim językiem, tak? Więc tutaj odpowiednio dobrana frazeologia, odpowiednio dobrane zabiegi lingwistyczne mogą na nas wywrzeć kolosalny, wręcz diametralny wpływ. Co mamy dalej? Co możemy użyć jeszcze, żeby wpłynąć na naszą podświadomość, żeby pracować z naszą podświadomością? Na pewno znowu jeszcze raz motywem przewodnim jest generalnie tekst, ale możemy użyć technik związanych poniekąd z magią czy z okultyzmem. A tymi technikami jest właśnie sigilizacja. Sigile, czyli intencje zamknięte w formie tekstowej, następnie przekazane w wizualnej formie piktogramu, obrazku, obrazka, <laughs> są dogodną formą ekspresji naszych pragnień, naszych oczekiwań. I właśnie dla części z nas, dla osób naturalnie, które spróbowały sigilizacji, z całą pewnością będzie to dogodna forma ekspresji. Szczególnie, że Używany język ulega uproszczeniu, tak jak w przypadku NLP, czy technik związanych w pewnym sensie, możemy to powiedzieć jasno, z manipulacją, z ukrytym wpływem na naszą podświadomość, ale sigilizacja może być świetną formą psychoterapii. Może i właściwie bazując na moim w tej chwili może niedługim, bo 3-miesięcznym doświadczeniu jako terapeuty, z pewnością mogę Wam powiedzieć, że sigilizacja, czyli zamienienie swoich życzeń w piktogramy, stanowi świetną formę nie tylko zabawy, nie tylko wyładowania tych negatywnych emocji, ale też właśnie tworzenia tych ołtarzy życzeń. Jak zauważyłem, nie na każdego forma tekstowa, wypisywanie planów, marzeń działa, funkcjonuje, ale w przypadku sigilizacji, tej pierwotnej formy, gdzie mamy tekst, mamy również plastyczną zabawę tym tekstem i tworzenie właśnie piktogramów. Drodzy Państwo, muszę Wam powiedzieć, że to jest totalny jackpot i tą drogą będę aktualnie podążał. A dlaczego ta droga? Dlaczego konkretnie ten kierunek? Przede wszystkim muszę Wam wyznać, że blisko 3 miesiące temu zająłem się EMDR, czyli metodą terapeutyczną polegającą na desensytyzacji, czyli na podążaniu jednym słowem za wzrokiem, za poruszającym się obiektem, która eliminuje traumę, świetnie działa na PTSD, Post-Traumatic Stress Disorder i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ta technika EMDR pod wieloma względami jest wręcz, może być przepisana jeden do jednego, jeżeli chodzi o zabiegi związane z sigilizacją, prowadzenie wektora, prowadzenie, rysowanie tego sigilu, piktogramu w pewien sposób jest tego rodzaju właśnie techniką. I teraz idąc dalej, nowe techniki powstające na bazie EMDR, czyli na przykład brain spotting, gdzie pacjent czy osoba, która chce pozbyć się doświadczenia emocji, chce pracować z emocją, typuje konkretne umieszczenie w przestrzeni, gdzie to negatywne doświadczenie się znajduje, a w jakiej odległości jest, powiązane z NLP. To funkcjonuje świetnie. Wcześniej nie miałem wiedzy na temat tego rodzaju technik terapeutycznych. One były dla mnie inkludowane zawsze w NLP, a widzę, że na bieżącym etapie Właściwie terapeuci, lekarze czy osoby pretendujące do tworzenia nowatorskich metod leczenia, psychoterapii, czy generalnie psychoterapii, czy innych metod radzenia sobie ze stresem, w sposób oczywisty dosłownie sięgają garściami do technik związanych z okultyzmem, treningiem tak zwanym magicznym. I to są techniki, które funkcjonują na większość z nas, mimo iż w zamierzchłym okresie czasu były uznawane za czarnoksięstwo, czarnowictwo, <laughs> czarnoksięstwo, generalnie tak, wróżenie, tarot i tego rodzaju zabawy. W tej chwili te techniki powracają, wypływają na sam szczyt jako nowatorskie metody właśnie psychoterapii. Coś niesamowitego, coś bardzo interesującego dla mnie. Ja chcę podążać w tym kierunku i stąd też wynika pytanie do Was. Drodzy Państwo, powiedzcie mi, jak właśnie Wy sobie radzicie z pracą z podświadomością. Czy macie jakąś poszczególną metodykę, jak pracować z podświadomością, jak wpływać na podświadomość? Czy są jakieś poszczególne metody? Naturalnie nie obce jest mi subliminal, czyli przekaz podprogowy, który jest generalnie w Polsce jest zabroniony, zakazany. To jest świetna metodyka, świetna metoda wpływania na podświadomość. Jest cała masa aplikacji na iOS i na Android, które mogą wyświetlać dowolny tekst poniżej poziomu progu podświadomości. Sam z nich korzystałem, uważam je za świetne rozwiązania. Natomiast pytanie do Was, czy może ktoś z Was wie o jakiejś technice, która całkowicie, mam na myśli techniki behawioralne, techniki bezpośrednio związane z pracą behawioralną czy też manualną. Nie mam na myśli tutaj kompletnie farmakologii, ponieważ jest ona kompletnie nieużyteczna, jeżeli chodzi o pracę z pacjentem, pracę terapeutyczną z pacjentem. Dlatego, jeżeli macie jakieś techniki behawioralne, czy nowatorską metodę, czy coś, o czym kompletnie jeszcze w tej chwili nie wiem i chcielibyście się podzielić, jeżeli chodzi o pracę z podświadomością, komentarz na dole jest świetną, świetną formą. Łatwo również znajdziecie mnie na Facebooku czy na innych social media. A dzisiaj to by było na tyle. Dziękuję Wam serdecznie i zaraz zaczynamy konferencję. Hej!